Odkryli świat, zmienili od korzeni do gwiazd. Sprawdzili, jak wiruje wokół ziemia i czas. Stworzyli nam w ciągu lat cały plan ważnych spraw. Zbadali nieba krąg, błękitne fale morza i ląd. Odważnie szli, jak światło, co wędruje przez noc, by spełnić sny pokoleń, co docenią ich moc. Świat dzięki nim zmienił twarz, jest jak film, który znasz, a jednak mimo to odkrywasz ciągle go. Odkrywcą być to zmieniać swoje życie co dnia. Na jawie śnić i wierzyć w to, że uda się gra.
Byli sobie wynalazcy.
Mieć w dłoniach ster, płynąc w dal, znaleźć cel pośród fal, zostawić własny ślad i ruszyć niby ptak do słońca, tak bez końca. Odkrywcą bądź, maszeruj własną drogą na szczyt. Szczęśliwie dojdź do celu i powitaj tam świt. Osiągnij cel! Osiągnij cel!
Darwin i ewolucja.
Jak widać, pan Darwin nie uznaje Pisma Świętego. Jego zdaniem Adam i Ewa nie są naszymi przodkami, gdyż człowiek wywodzi się od małpy, prosto z drzewa. O! Przeto pytam ja pana Darwina, czy małpa była przodkiem jego matki czy ojca, a może obojga?
No tak, Karol Darwin opublikował swoją pracę o ewolucji gatunków w wyniku doboru naturalnego w 1859 roku i wywołał nią sensację. Dziś wiemy, że dobór naturalny istnieje i gatunki ewoluują, czyli zmieniają się w ciągu milionów lat, ale wtedy...
Patrzcie, ja też pochodzę od małpy, jestem wujem małpy.
Racja, wiele się od małpy nie różnisz.
Darwin zrewolucjonizował poglądy na to, skąd pochodzimy, ale sam nie był rewolucjonistą. W młodości...
I jak to wykazali nasi znakomici poprzednicy, krew jest pompowana przez serce. Źle się czujesz, młody człowieku? Panie Darwin, co pan robi?
Ja tylko łapię owady. Zbieraliśmy je z panem Henslowem, tym od nauk przyrodniczych.
Ale po co przyniósł pan owady na lekcję anatomii? Na pewno interesuje pana medycyna?
Sam się też nad tym zastanawiam.
Co tam? Jest coś wyjątkowego w tych owadach?
Tak, profesorze Henslow. Proszę zerknąć. W pobliżu tylnych odnóży jest otwór, mała dziurka. Jeśli ten żuk zostanie zaatakowany, wydziela z niej substancję dla samoobrony.
O!
To pewnie kwas, środek drażniący.
Nie inaczej.
Ojej.
Bystry z ciebie obserwator, Darwin. O! <laughs> Proszę tam spojrzeć. Bez wątpienia rozpoznaje pan kępę trawy, prawda? Mógłby mi pan przynieść jej próbkę?
Tak, w tej chwili.
Doskonale, dziękuję. Wasza edukacja chyba jest niepełna. Tak, winniście się uczyć geologii, aby mieć lepsze pojęcie o tym, jak miękka jest gleba w łożyskach rzek. <laughs>
Jestem pastor Sedgwick, uczę geologii. Geologia to nauka o Ziemi. Ziemia została stworzona 6024 lata temu.
Ale skąd mamy pewność, że to dokładne wyliczenia?
On zawsze zadaje idiotyczne pytania.
Tak jest napisane w Biblii. Nigdy nie czytałeś Księgi Rodzaju?
Czytałem, ale raczej nie pamiętam, żeby była w niej mowa o dacie stworzenia.
Tę datę dedukujemy na podstawie wydarzeń wspomnianych w Biblii. Sądziłem, że to oczywiste. Czyż Biblia nie jest źródłem mądrości?
O tak, oczywiście, ma pan rację, pastorze.
Więc, Karolu, pójdziesz w moje ślady, będziesz lekarzem.
Wiesz, ojcze, nie sądzę, żeby to dla mnie było właściwe.
Wielka szkoda. W takim razie zostaje ci prawo i teologia. Tak, mógłbyś zostać kaznodzieją, to wcale szacowna profesja. Pomówimy o tym po wakacjach.
O, Karolu!
O, profesorze Henslow. Co za miłe spotkanie. Bardzo się cieszę.
Przyjechałem, żeby się z tobą zobaczyć. Trafia ci się idealna okazja.
Herbaty?
Tak, dziękuję.
Pokrótce, Karolu. Okręt marynarki jej królewskiej mości ma wypłynąć na badanie wybrzeża Ameryki Południowej. Chodzi o stworzenie mapy. Kapitan Fitzroy chce mieć na pokładzie przyrodnika, który opisałby tamtejszą florę i faunę. Naturalnie poleciłem ciebie.
Ale czy ja się do tego nadaję, profesorze? No i nie wiem, czy mój ojciec wyrazi na to zgodę.
Karolu, radzę ci się rozmówić z kapitanem. Okręt odpływa jesienią z Plymouth.
Tak, ale...
Ta podróż to absurdalny pomysł. Najpierw powinieneś skończyć studia i się ożenić. Nie mogę ci niczego zabronić, ale wiedz, że to strata czasu.
Obiecuję, że jeszcze to przemyślę. Ej!
Źle się do tego zabierasz. To nie jest łóżko, Karolu, to hamak. Popatrz. <laughs> O tak.
Spróbuję.
Miłych snów życzę. Z czasem przywyknie.
Panie Darwin, szybko!
A?
Nie uwierzy pan, tam! Nie uwierzy! To bardzo rzadki ssak morski, panie Darwin. Proszę zobaczyć.
Oho, wielki!
Nadzwyczajny!
No, jeszcze nigdy takiego nie widziałem.
Gdzie on jest? Gdzie ten rzadki ssak morski?
Prima aprilis!
Przed nami Rio de Janeiro, ale musimy zawrócić, żeby zweryfikować pewne szczegóły. Może zejdzie pan na ląd dla dokonania obserwacji?
A, wspaniały okaz.
Złapię cię, złapię cię, złapię cię!
Przecież to nietoperz wampir. Niesamowite. Skrzyżowanie węża z jaszczurką. Musiała się dokonać mutacja. Co za widok.
Hej! Kapitanie? W Montevideo trwa powstanie. Przydałaby nam się pańska pomoc. Musimy bronić obywateli.
Oczywiście, sprowadzę więcej zbrojnych z okrętu.
Uwaga! Zabarykadowali ulicę i ustawili działa.
Naprzód, chłopcy!
Posłuchaj, Rodriguez, tędy nie uda ci się przejść. To się skończy masakrą, porozmawiajmy.
Dobrze, Dima, możemy porozmawiać. Chodź, mam zimne napoje.
O, dziękuję, tak trzymać. Teraz wszystko będzie dobrze. <laughs>
Dziwne, nieprawdaż?
Fakt, niewiele ma to wspólnego z angielską flegmą. I pozwolę sobie zauważyć, że świetnie się pan spisał jak na przyrodnika. Pokazał pan klasę. Naprawdę. Ilekroć pan będzie schodził na ląd, proszę pamiętać o broni. Nigdy nic nie wiadomo.
To niezwykłe. Dorosły leniwiec, który nie boi się ludzi.
Zaczekajcie na mnie! Zaczekajcie!
Ciekawe. To przypomina pancerz. Kopmy tutaj. Taki sam, ale 3 razy większy. Zabieramy kości. Niesamowite. To tak jakby z biegiem lat gatunek ulegał przeobrażeniom, robił się mniejszy. Czy to znaczy, że gatunki ewoluują?
To ziemia ognista. Kotwica w dół! To ci, którzy przetrwali biblijny potop?
Raczej wątpię.
A kimże mogliby być? Chyba nie zamierzasz kwestionować Biblii.
O! Ej! Przypomina strusia, a jednak się różni. Jest dużo mniejszy, no i ma tylko 3 palce. Szyja i głowa są pokryte piórami. Ciekawe dlaczego.
O! Mój okaz! Co wyście z nim zrobili?
Proszę się nie martwić, panie Darwin. Zachowaliśmy dla pana głowę i pazury.
Dziś Boże Narodzenie. Nie mamy na obiad tradycyjnej gęsi, ale za to tego wspaniałego, jak go pan nazwał?
Nandu.
A tak, oczywiście. Nazwiemy go Darwini Nandus na pańską cześć. Podziękujmy panu.
Dziękujemy ci, panie, za spokojną.
Przepięknie.
Tak, ale cieśnina Magellana jest niebezpieczna i latem, i zimą. Niech pan patrzy. Trzymajcie się! Przyjrzyj się, widzisz? Wieloryby!
Największe ssaki świata. Brawo, chłopcze, zaczynasz wszystko rozumieć.
Kurs północny zachód.
Oj, oj, kapitanie, północny zachód.
Dokąd płyniemy, kapitanie?
Opuszczamy Limę i kierujemy się ku Galapagos, małej grupie wysp. Nie są specjalnie interesujące, ale musimy je nanieść na mapę. O ile wiem, mają nawet gubernatora.
O! To doprawdy niewiarygodne.
Nie Bóg je stworzył, tylko diabeł. Lepiej płyńmy już do gubernatora. Ufam, że mieszka w bardziej cywilizowanych warunkach.
Niech pan płynie sam i wróci tu za 2 dni, a nawet 3. Zbadam te dziwne stworzenia.
Na razie!
Do zobaczenia za 3 dni!
Pływaj, Darwin!
O? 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 O. Jakbyśmy się przenieśli do prehistorii, może nawet do prapoczątków. O! Patrz, nie chcę się wierzyć.
O!
To pewnie zwierzęta lądowe, bo chronią się na suchym lądzie, ale potrafią też pływać jak ryby. Czy mogą pochodzić z wody? Lew morski, ogromny, na pewno pochodzi z wody.
Dość tego myślenia o niebieskich migdałach. Mam dobre wieści. Gubernator zaprosił nas na herbatę.
Panowie, doprawdy cieszę się, że mogłem podjąć rodaków. <laughs> I ufam, że herbata panom smakuje.
Dziwne, te ptaki wydają się jednakowe, ale mają różne dzioby.
Ponieważ pochodzą z różnych wysp.
Zastanawiające. Muszę je zobaczyć na własne oczy. Zostaniemy tu, żeby obserwować zięby. Te tutaj żywią się owadami i gąsienicami, widzisz? I ich dzioby są cienkie. Płyniemy gdzie indziej. Wszystkie różnią się dziobami. Zdaje się, że dziób zależy od rodzaju pokarmu.
Naturalnie. Stwórca dobrze wiedział, co robi. Musimy ruszać. Pora płynąć do domu.
Dawaj, dawaj, tutaj. O.
Jedziemy! <laughs> Tak się cieszę, witaj.
No, Karolu, wyruszasz w dwuletnią podróż, a wracasz po 5 latach. Pomyśl, ile czasu zmarnowałeś i jeszcze jedno, bądź tak dobry i zgul tę nieszczęsną brodę. A, kto by pomyślał, że taka podróż.
Mam rozumieć, że mnie nie poznajesz, Karolu?
Ależ poznaję cię, Janice. Jak się miewasz?
Nie jestem Janice.
Susan? Moja kuzynka z Shrewsbury?
Znów nie zgadłeś, ale faktem jest, że poznaliśmy się dawno temu.
Emma! Emma Wedgwood! <laughs> Głupiec ze mnie, no przecież! Jesteś już dorosła, Emmo. Posłuchaj, przejdźmy się po ogrodzie, tak ciepło dziś.
O, Karolu, opowiedz mi o swoich podróżach. Musiałeś widzieć mnóstwo dzikich zwierząt, na przykład goryle.
Nie, nie było tam goryli. Nie w Ameryce.
No to lwy.
<laughs> Nie.
No więc co?
Były tam leniwce i pancerniki, słonie morskie, iguany, kondory, węże, to widziałem. O co chodzi, Emmo? Wystraszyłem cię?
Nie, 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 Karolu, ale coś po mnie chodzi.
Gdzie?
Po mojej kostce.
Pokaż.
Miałabym ci pokazać kostkę? Wykluczone, Karolu.
Więc to cię ugryzie.
O, No dobrze, ale obiecaj, że tylko zerkniesz.
O, wyjątkowe.
Tak sądzisz? Nie powinieneś mówić takich rzeczy.
Patrz, to chrząszcz.
I jak to chrząszcz?
Tak, sama zobacz. To krowieńczak księżycoróg. Są bardzo rzadkie wczesną wiosną. Jego protonum jest okrągłe, a widzisz pokrywy? 9 pasków, nie mniej.
<laughs> Karol i Emma pobiorą się i zamieszkają w uroczym domu pod Londynem. Przeżyją razem wiele szczęśliwych lat i będą mieli liczne potomstwo.
Panie Karolu, chłopiec, on i pani Darwin czują się dobrze.
Cudownie. Powiedz pani Darwin, że zaraz przyjdę. Już prawie skończyłem.
Panie Karolu, panie Karolu, tym razem to dziewczynka.
Mówiłem, że zaraz przyjdę.
<laughs> Mieli 8 dzieci. W ciągu następnych 15 lat Darwin niemal nie wychodził z gabinetu. Pracował nad teorią, która przyniesie mu sławę. Teorią ewolucji.
Emmo, jestem mało troskliwym mężem.
Nie trap się, Karolu, nie czynię ci wyrzutów. Wiem, jak ważna jest dla ciebie praca, więc czy mogłabym cię od niej odrywać?
Już prawie skończyłem teorię ewolucji i wiem, że się nie mylę.
A o czym ona mówi?
Weźmy dla przykładu żyrafy.
A, pamiętam, jest zoo.
No więc żyrafy zamieszkują bardzo suche rejony Afryki. Gdy zaczyna brakować trawy, jedzą liście z czubków drzew, do których inne zwierzęta nie sięgają. Wielu przyrodników, na przykład Francuz Lamarck, wierzy, że żyrafy mają długie szyje, bo je wyciągają i że ich potomstwo z długimi szyjami się już rodzi. Ale to wcale nie jest tak. W ramach każdego gatunku i zwierząt, i ludzi istnieją pewne różnice, niemal niezauważalne. W przypadku żyraf przy kłopotach z trawą te z dłuższymi szyjami mają większe szanse na przeżycie, podobnie ich potomstwo. Cecha zostaje przekazana. To tak zwany dobór naturalny.
Aha. A u ludzi?
Nasz gatunek nie istnieje od zawsze, Emmo. Ziemia liczy sobie więcej niż 6000 lat wbrew przekonaniom Aschera. Człowiek bez wątpienia ewoluował z takich gatunków.
Z małpy?
Nie, nie do końca. Z ogniwa, którego brakuje między nami i małpami. Z takiego wychodzę założenia.
Karolu, dokonałeś rzeczy niezwykłej. Twoja praca o doborze naturalnym jest fenomenalna. Musisz ją opublikować.
O nie, tym razem chcę mieć pewność przed publikacją. Do dziś pamiętam, jak ze mnie drwiono, gdy mówiłem o niedźwiedziu, który może pochodzić od myszy i w wyniku ewolucji przeobrazić się w walenia.
<laughs> Każdy ma prawo do własnych poglądów. Zresztą kto dziś przywiązuje do tego wagę?
Mylisz się. Pamiętasz ataki Conejbera na teorię Lamarcka? To było złe i żałosne.
Przyjrzyjmy się temu teoretykowi, Parweniuszowi, temu oszustowi, temu Lamarckowi z jego śmiesznymi spekulacjami. Te wszystkie obrzydlistwa to czysty absurd, panowie!
A pamiętasz, przyjacielu, co twój wybitny kolega pastor Sedgwick powiedział o teoriach Lamarcka?
Gardzę takimi teoriami, ponieważ są odrażające. Odrzucam je bez namysłu, gdyż wykluczają zamysł boskiego stwórcy.
Czy już rozumiesz, przyjacielu? Teoria doboru naturalnego i ewolucji to dla większości obraza boska.
W czasie, gdy Darwin obawia się opublikować swoją teorię, inny przyrodnik, Alfred Russel Wallace, bada gatunki żyjące w Azji.
Dostrzegam, że większą szansę na przetrwanie mają zwierzęta lepiej przystosowane do środowiska. Tak samo jest z potomstwem, które dziedziczy cechy rodziców.
Gatunki te ewoluowały na drodze doboru naturalnego. Doszedł do tych samych konkluzji, co ja. Niesłychane.
Karolu, nie możesz dłużej czekać z publikacją.
Ale jeszcze tego nie skończyłem.
Panie Darwin, jako geolog oznajmiam, że najnowsze badania dotyczące Ziemi potwierdzają wszystko, co pan mówi.
Dobrze, opublikuję pracę, ale tylko trzy pierwsze tomy. Nie nalegajcie.
Sensacja, sensacja, kupujcie! Według badacza Karola Darwina człowiek jest małpą. Sensacja, sensacja, kupujcie!
Czytaliście gazetę? Wszyscy pochodzimy od małpy. Tak twierdzi niejaki Karol Darwin. Ej, chwila, no co wy?
Ach, bluźnierstwo! Darwin obraża samego Boga. Trzeba coś postanowić.
Tak jest, rozprawię się z Darwinem i jego teorią.
Nie zwlekaj.
W Oksfordzie jest spotkanie. Za kilka dni. Nie zawiodę pana. Jak wszyscy wiemy, boski architekt stworzył doskonały świat w imię człowieczego szczęścia. Twierdzę, że teoria pana Darwina jest nie tylko bluźniercza, ale i śmieszna. Dobrze wiemy, że Ziemia została stworzona 6000 lat temu, jak udowodnił biskup Asher, badając Biblię. Nauka ta służebnica Kościoła nie ma prawa zbaczać na manowce.
Huxley, przyrodnik. Pozwolę sobie nadmienić, iż Biblię napisano przed wiekami dla prostych ludzi. Biblia nie ma z nauką nic wspólnego. Już Galileusz udowodnił, że Ziemia krąży wokół Słońca, nie Słońce wokół Ziemi.
Lyell, geolog, członek Towarzystwa Królewskiego. Mogę zapewnić, że wiek Ziemi to miliony lat, a nie jak opisuje to Biblia.
Wszyscy znamy pańskie poglądy, panie Lyell. Przyjmijmy, że człowiek pochodzi od małpy. Pytam przeto, czy w przypadku pana Darwina chodzi o jego babkę, czy o dziadka?
W tym, że pochodzimy od małpy, panie Wilberforce, nie ma nic hańbiącego. Bardziej hańbiące byłoby mieć za przodka człowieka, który dla niskich korzyści ośmiesza kwestie naukowe, o których nie ma najmniejszego pojęcia. Którego jedynym argumentem są tylko i wyłącznie uprzedzenia religijne.
Jak dobrze, dobrze.
Tak, tak.
Pierwsze wydanie o pochodzeniu gatunków wyprzedane. Musimy dodrukować więcej egzemplarzy. Wróżę temu dziełu sukces.
Odkrywcą być,
Wersja polska na zlecenie wydawcy Hipokampus Spółka z o.o. Master Film. Reżyseria Elżbieta Jeżewska, dialogi Dariusz Dunowski, dźwięk Urszula Ziarkiewicz, montaż Paweł Siwiec, kierownictwo produkcji Romuald Cieślak, tekst piosenki Andrzej Brzeski, opracowanie muzyczne Piotr Gogol. Wystąpili Stanisław Brudny, Waldemar Barwiński, Andrzej Mastalerz, Joanna Budniok-Felix, Janusz Wituch, Cezary Kwieciński, Wojciech Paszkowski, Paweł Szczesny, Andrzej Chudy, Jarosław Domin, Andrzej Gawroński, Beata Łuczak. Śpiewała Katarzyna Łaska.
Osiągnij cel.